W zimowym okresie przygotowawczym nie zapominaj o sprintach. Jeśli myślisz, że zimą możesz sobie odpuścić sprinty, mam dla Ciebie krótką lekcję. Nie trenujesz szybkości przez pięć dni? Jej poziom zaczyna spadać. Tak, tylko pięć dni przerwy, a Twoje ciało już traci to, nad czym pracowałeś przez ostatnie miesiące. Spadek szybkości dotyka wszystkich, ale szczególnie starszych zawodników. Więc jeśli masz więcej niż siedemnaście lat, ten efekt działa na Ciebie mocniej niż na młodszych graczy. A co z ryzykiem kontuzji? Brak sprintów w okresie zimowym to prosta droga do problemów, kiedy wrócisz na pełnych obrotach do treningów klubowych. Przeciążenia? Urazy tylnej grupy mięśniowej? Znasz to, prawda? Wystarczy zwiększyć obciążenie o piętnaście procent w danym tygodniu w porównaniu do poprzedniego, a ryzyko kontuzji może wzrosnąć od trzydziestu nawet do pięćdziesięciu procent. Nie brzmi zachęcająco, co? Zadbaj o swój sprint zimą. Dbasz nie tylko o szybkość, ale i o zdrowie. Chcesz być gotowy, aby pokazać się trenerowi z dobrej strony przed startem rundy wiosennej? To wiedz, nie ma zimy bez sprintów, bo prawdziwy piłkarz wie, że forma to nie przypadek, ale codzienne wybory. Jeśli chcesz dobrze przepracować zimę, mam dla Ciebie program Kozacka Forma trzy zero edycja zimowa. Więcej informacji znajdziesz tutaj.